Halo, halo, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem BAPH, a to Poppy Playtime chapter pierwszy, bo zobaczyłem na Steamie, słuchajcie, ceny pozostałych chapterów i trochę mnie wryło w podłogę. Trochę mnie wryło w podłogę, słuchajcie. Także chapter pierwszy, dlatego że jako takie grywalne demo jest on za darmo. A ja przyznam się bez bicia, szczerze, nigdy, nigdy nie grałem w Poppy Playtime. Wiem, co to jest, kojarzę tam te stworzenia, przynajmniej tego jegomościa niebieskiego tu, o. Możemy sprintować. Dobrze, że gra mówi nam o tym, że możemy sprintować na samym początku. Wcale nie świadczy to o tym w horrorach zazwyczaj, że będzie trzeba przed czymś za chwilę uciekać. Okej, mi się coś odbija. Słyszysz? To ciuchcia. God damn it. Ja niewiele widzę, nie? Generalnie, słuchajcie, przetrę sobie tutaj temat. Niewiele widzę, bo światło świeci mi w plecy, nie? Jakby widzicie, że za plecami mam okna. Ja wiem, że to jest strasznie zła pozycja do nagrywania i w ogóle do takich różnych rzeczy. Ale chwilowo... Aha, ja mogę cały czas... To się to gluje, dobra. Mam jakieś misiaczki takie średniej jakości. Mamy koda. A co za tym idzie, prawdopodobnie będziemy musieli sobie... Okej. Tu jest ściana. Ściana, ściana, ściana. Musimy znaleźć prawdopodobnie... Nie, niebieski, żółty, czerwony, żółty, czerwony, nie? Co? <laughs> Słuchajcie, to jest początek gry, nie? Gra ci mówi, słuchaj, shiftem możesz sobie biegać. Pobiegaj sobie troszkę. O, nie denerwuj mnie. O nie. <laughs> Sorry. Kliknąłem ten na pulpicie. Wybaczcie. Tu coś potrzebuję. Ewidentnie. Coś leży.
Poppy chce się bawić. No super, przy czym ja... Nawet jakbym bardzo chciał, to ja niewiele widzę, nie? Na swoim ekranie. Muszę posiłkować się OBS-em. Strasznie to irytujące. O! O! Możemy tą kasetę umieścić gdzie? Tu? To jest. Okej.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Cześć, Lee.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Kawka.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Good for you. Not for your heart.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn
Dobra. Właśnie się zorientowałem, że przyspieszyłem to, nie? Ja to przyspieszyłem, a tam mógł być kod. I teraz nie wiem, czy ja mogę to... O, niedobrze, myszka mi, słuchajcie, ucieka gdzieś tutaj. Tej, nie mogę tego... Weź mi nie mów. Nie mów mi takich rzeczy. Nie, słuchajcie, ja chcąc, nie chcąc, muszę sobie to troszkę rozjaśnić, nie? Bo jakby... I tak nic nie widzę. Czy no może troszeczkę, jak jest jasno, rzeczywiście coś tam widzę, nie? Czy może gdzieś tu jest jeszcze jakaś kaseta, co? Czy permanentnie spierdoliłem sprawę? Ach, tak, wybaczcie przekleństwa, ale jakby umawialiśmy się na początku, że <laughs> tak może być. Z drugiej strony przyznam wam się też szczerze, że... A, że motion sensor, że co, że jak przejdę przez to, to też może być kicha, czy ja nie kumam kompletnie? Boże, Kirej. Przydałaby mi się twoja pomoc, ty umiesz w takie gry, ja nie. Swoją drogą to nie, Kirej nie wysyłał mi tego tym razem. Nasz wspaniały człowiek orkiestra. Wait, a może zielony, różowy? Zielony, różowy. Mhm. Jest tam taki kolor? Jest. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Ha! Kurde, po 8 godzinach.
Grab pack training, dobra. Posłuchajmy, co mają nam do powiedzenia. Oj, poczekajcie, podłączę sobie telefon, jak już tu jestem. Okej, czyli mogę zabawiać się małymi przedmiotami. A, można komuś urwać głowę. <clears throat> Okej. Jakby... Porzo. O nie, muszę ustawienia zmienić. Ustawmy sobie, okej. Dlatego, że jak ta myszka będzie mi tak przeskakiwać, to my se tu nie pogramy. Ani trochę sobie nie pogramy. Dobra. Mamy turbołapę. Więc myślę, że możemy iść sobie tu. Zobaczmy. Wczytywanie turbołapy tej. Dobra, czyli jakby podstawy mamy za sobą. Piąteczka, ziomuś. Power, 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 power. Okej, innowacja, testing. Nie, nadal nie. Okej. O ty skurkowańcu. Dawaj klucza. <laughs> Huggy waggy. Okej, czyli idziemy w power. Idziemy w power, słuchajcie. Głośno.
Okej. Nice, no mamy światło, nie? O, tu jest właśnie ta różowa abominacja, o której mówiłem, że kojarzę typa. Typ bądź typiarę. Nie wiem. Różowy huggy waggy, czy coś tam. Zgubiłem się. O, odnalazłem się. Jestem święcie przekonany, że coś tutaj stało. Okej, no czerwonej łapy nie mam, więc nie mam po co tam iść na pewno. Coś było? Pewnie, że było i teraz jeszcze muszę tam iść, nie? Nie lubię, kiedy gry w ten sposób, wiecie, człowiek zaczyna się skupiać, nie? Bo już wiesz, że coś się zaczyna dziać i teraz co 30 sekund będzie jumpscare. Są jakieś drzwi, dobra. Widzę VHS-a, to znaczy, że potrzebujemy jakiejś kasety, żeby to odtworzyć. Yes, yes. No, no. Wow. Not nice. Pewnie mogę to... O właśnie, tu, nie? Okej, poszukajmy tej kasety i dowiedzmy się o <clears throat> co będziemy mieli tutaj do zmajstrowania. Z drugiej strony właśnie, jakby nie mam tu gdzieś tego? To gdzieś sobie radośnie nie leży przypadkiem obok?
No jest szansa, że po prostu jestem w miejscu, gdzie jeszcze nie powinienem być. I cały secret zostanie wyjawiony mi później, bo tutaj też nic nie widzę konkretnego. Spróbujmy się cofnąć, nie? Spróbujmy się cofnąć. Wow. Swoją drogą, moja umiejętność grania w te gry jest na zajebiście niskim poziomie. Czyli może jednak ja powinienem... Nie, nie mogę się cofnąć. Piątka do kamerki. No. Czyli nie, muszę iść do góry. Muszę iść do góry i prawdopodobnie... O właśnie, zejść tutaj. O jest. To jeszcze trzeba umieć. Dobra, no otworzyliśmy sobie przejście, więc to jest całkiem nice. To nie jest nice. Dobrze. Mało wiele. Mhm. Turbołapa zaraz jak mnie chwyci za głowę, to już będzie kompletnie niezabawnie. Co tam jest? To chyba na czerwoną łapcie. Tu się nie prześlizgnę. Ale... Okej. Dobra, wróćmy się do góry, zobaczmy, ile mi generalnie w całokształcie brakuje jeszcze. Ile mi brakuje tych bateryjek? Żadnej. Co ciekawe. Chyba drugą łapę po prostu dostanę. Trochę jak, słuchajcie, jak w portalu, nie? Kiedy na początku masz tylko niebieski portal, a potem gra daje ci już bajeczny dostęp do pomarańczowego i zaczyna się rzeczywista zabawa.
Więc tutaj mamy niebieską łapę i czerwoną. Te łapy takie dość charakterystyczne, z tego co się zdążyłem już trochę zorientować, to one potem ewoluują, te wszystkie narzędzia łapkowe. Ale nadal nie widzę tej kasety. Nie wiem nadal co z tą kasetą, nie? No, mam wrażenie, że coś pominąłem. No ale dobra, no nie będziemy przedłużać. Nie będziemy przecież przedłużać. Pyk i pyk. Double high five. O, okej. Opsa. Nie lubię, kiedy... Aha. Aha. To się prawdopodobnie zamknęło nam. Dobra. Czy jeżeli chodzi o... O Jezu. Znowu coś. Okej. Rzeczywiście, kwestia zagadek jest w porządku. Przynajmniej na początku nie za trudne, nie za łatwe. Pierwszy chapter jako demówka jak najbardziej. Okej. Make a friend. Potrzebuję... Okej, zobaczmy, co u góry mamy. Kolejny VHS. What?
Poważnie? Skiepściłem nawet to? Damn. Zdolności. Ech. Dobra, widzę, że coś tutaj się nam święci. Zróbmy to może w ten sposób. Fucking skucha. O, god damn it. No wybaczcie, nie? Jakby nie jestem <laughs> najlepszy w gry zręcznościowe. Nigdy nie byłem, więc zazwyczaj trochę mi zajmuje, nie? Zanim nam opanujemy ten temat. No ale dobra, odpaliliśmy chyba ten prąd. Prąd, prąd. Zejdźmy sobie na dół. Mamy prąd. Ole się zlękła szyja. Hey, wait, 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 wait. A jakby to tak... Wow. I teraz mi zrobi Friendsa? Mam wrażenie... Czaisz, gdzie to jest? Okej. Są pierwsze party. Jest strasznie głośna ta gra, nie? Strasznie głośna. To tych tasiemek trzeba szukać, tak? Żebym... Wow.
No urocze to, całkiem, całkiem urocze. Okej. O, wychodzimy do jakiegoś... Wow! O! To hell. O ty... To moje ucho! Mother trucker. Tylko że ja nie wiem, gdzie ja mam tam uciekać. O, popełniłem chyba jakieś fundamentalne... Don't. No. Plus ta gra jest hipergłośna, nie? Bo to było przejście. Ach, ślepy ja. Oh. Dobra, słuchajcie, ja będę musiał to rozpracować na spokojnie. Także